An elegant weapon for a more civilized age.
Siemano, z tej strony KlamerTV, a to kolejny odcinek z serii Minecraft SkyWars, a to już zaczęła się gra. A dzisiaj ze mną Koksu.
Tramwaj.
Kupa!
Cycki.
Siku. Dupa, cycki. U, cycki, cycki.
Ja tańczę skillka, hops, hops, cycki, cycki.
No, to jest spoko. Hops, hops, cycki, cycki. Nie, to ja... Hops, hops, cycki, cycki. Hades, PLM.
Hades.
Hades, Hades.
Malutki, ma małego. Co?
<laughs> Wiesz, że jak on to oglądnie, to będziesz miał problem. Chociaż on i tak tego nie oglądnie, ale dobra.
Szczegół.
Hops, hops, cycki, cycki.
Zrzucę gościa, zrzucę gościa, zrzucę gościa.
Nie zrzuciłem.
Fuck my tits!
Fuck my dick.
Nie wiedziałem, że masz.
<laughs> Jaki szczegół.
A kurwa.
Szatański śmiech.
Sorry.
Kurwa mać, zjebałeś się.
No.
No.
Znowu. Nie, jestem laumą ogólnie w PvP, focham się na cały cel.
Ja zostałem tylko z jednym gościem, wiesz o tym.
A jasne.
No tak, jeszcze tylko i jest tylko z kilofem zostałem. A nie, jeszcze więcej ich zostało, what the fuck.
Z jakim kilo?
No z kilofem diaksowym. A wiesz, że on zadaje dużo HP.
Ja lubię jeść kilof, ja lubię jeść kilof.
Ja lubię kopać nim, bo to jest kilof, tak. To jest taki durny ki i i i i. What the fuck? Przyszedł do mnie gościu jego z kilofa. Przegrałem, właśnie tak. Przegrałem przez ciebie, Koksu. No ty poszłeś sobie.
Co?
Ja przegrałem przez ciebie, bo ty sobie poszłeś. Było chamstwo, naprawdę.
Dobra, dawaj na następną.
Dobra, a więc bijamy szybko na następną arenkę już bez cięć.
O, siema, jesteś koło mnie.
A oto mój murzynek.
Co?
<laughs>
Masz pierdol.
Uuuu, już się boję. Ciebie pierwszego wyeliminuję. No co jest?
Dobra.
No kurde, znowu się zaciąłem, no co za... Ej, nie, dlaczego ja mam takiego pecha, że na każdej mapce się zacinam?
Dobra, to nie mamy sojuszu?
Nie, no nie wiem, jak chcesz.
To nie ma.
Dobra, na jedną rundkę nie mamy. Oki? Dobra, to teraz cię wyeliminuję.
Powodzonka.
Okej, okej, sam tego chciałeś. Chodź tylko tutaj do mnie, to ci zdzielę tym mieczem ostrość 1.
Skąd?
Tak! Zrobię ci kupę na twarz.
Spoko.
<laughs>
Dawaj, taki kozak jesteś, to hona solo. No co, oba... Ty masz dobry set, taki bardzo dobry. Kolejny gościu ma cały skórzany prot 1. No a ja mam tylko spodnie, żeby nie latać na golasa z gołym, z gołą dupą i czymś jeszcze i czapkę.
Ale ty i tak masz gołą dupę.
Nie.
<laughs>
Patrz, wypinam ci się. A, możesz mi wylizać tylko.
Ja to tak niego nie widzę, więc masz pecha.
A, śnieżki kopiesz, dzięki, żeś mi przypomniał.
Ja nie kupię śnieżek.
Nie, w ogóle.
No nie. Masz wała.
Dobra, wal.
Walić dzieci trzeba. Dupę.
No, wiesz. Jak masz takie zajęcia. Nie wiem.
Och, och, cycki, cycki, dy, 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 dy. <laughs>
A ty tylko
Och, och, cycki, cycki, dy, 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 dy. Ale nie, to jest naprawdę spoko intro, mi się naprawdę bardzo podoba.
poproś kogoś, żeby ci taki zrobił.
Tak, poproszę Skillka, żeby mi zrobił taki intro.
Dawaj, taki kozak jesteś, masz lepszego seta, no to hona solo. No dawaj.
Nie chce mi się. A ty we mnie gościu wali śnieżkami, co?
Wali ci?
Tak, wali mi konia, wiesz. Ty tak mocno, że aż mnie boli teraz.
<laughs>
No co ty robisz? Dziecko, wiesz, że mi niszczysz seta.
No i dobrze.
A to nie ma takiej walki bez setów.
Hops, hops, czy c, c, c. Ojejciu, ale o, Boże.
Wow, jedno serduszko ci... O ty chamie. No co za kurde gnoj!
Lamus, lamus, lamus.
Naprawdę skończyły mi się śnieżki, no co za lama. No kurde, ja cię zaraz strzepnę, to...
Nie, dzięki.
Hops, hops, cycki, cycki. Ała.
<laughs>
Jesteś niekulturalny. <laughs> Niekulturalny.
Jaki niekulturalny. Dobra, nie, jestem niekulturalny.
Niekulturalny. Jesteś niekulturalny. Ty w ogóle mi nic nie robisz, naprawdę.
Klamer, klamer. Oj, tam skąd wiesz?
Mam cały ekwipunek zajęty śnieżkami, więc masz pecha.
Ja też. Więc masz pecha.
No i ciekawe, czy mi coś robisz tymi śnieżkami, co?
Niszczę ci seta.
No właśnie mi niszczysz, wiesz, tylko mam po prostu połowę kreski zniszczonej.
Mhm.
No.
Ty jesteś taki bez sensu.
Jestem bez sensu, dobra. Skoro jestem bez sensu, to mnie zabij śmiało!
Dobra.
Bitwa na śnieżki. Uaa!
Ty patrz tam, patrz, patrz na tego typa.
Co?
Patrz na tego typa, patrz, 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 patrz. Fuck, nie trafiłem, co za lama.
Chcesz mi uwagę odwrócić, ja wiem.
Nie, nie chcę.
Nie w ogóle. No co, lamusie jeden mały.
Ja lama?
Ty lama!
No nie, ja nie chcę. Nie! Ła!
Ale prawie cię zrzuciłem, fuck! Fuck my teeth.
To mnie podniosło. Jezu, nie! Tak.
A pamiętasz na live, jak nie umiem ci się wdzięczyć, to teraz ci się wdzięczyłem.
Jaki dureń.
Oh fuck.
Co to było, jeszcze się mama na mnie wydarła.
<laughs> O lol.
Dziękuję ci, koksu.
Na serio? Zrzuciłem perłą w nicość, what the fuck.
Taka właśnie jest, taka właśnie jest zasługa tego, że mnie zabijasz. To właśnie dlatego specjalnie ci ta perła tepła na licość.
No widzisz?
No.
Potrzebnie cię rzuciłem.
A ty już zginąłeś?
Nie, jeszcze nie.
No! Przecież perła cię rzuciła w przepaść.
No poczekaj, ja. No nie, nie zrzuciłam jej, bo jak rzucisz perłą w nicość, to nic nie robi, co nie? Za menel.
Cycki, cycki. Ty, Cinek przyszedł TMPL.
Fuck! Dobra, spadłem.
<laughs>
Dobra, ale ważne, że cię pokonałem.
No, więc idziemy na kolejną arenkę, już ostatnią i teraz na pewno wygram z Koksem, bo nie mam innego wyjścia, muszę go zabić. Nie, no dobra, żartuję, teraz mamy i tak sojusz.
Mamy...
No, weszłeś do gry, bo jest tylko... No super, nie weszłeś do gry, gratulacje.
Dobra, to poczekaj, ja wyjdę. Ty wyjdź.
Kurde, źle napisałem, jasna cholercia. Czekaj. Wyszłem, dobra.
No wbijaj.
Wbijam! Jestem.
Dobrze. Ostatni, kurde, ale fajnie.
Jaki farciarz ze mnie.
Poczekaj, gdzie ty jesteś?
A tak się zaraz okazuje, tutaj wbija ten skillek tego, no skillek, czekaj, kto tam jeszcze był, Robson, Hades,
Nie widzicie? No ja Hades mnie już raz zabił na tym serwerze, więc...
Cinek jeszcze wbija.
Ja raz prawie Robsona zabiłem i takie już... A Robson, ty debilu, zabiłem cię, co ja nagle takie, aha, zabiłeś mnie, fajnie, co nie? Nie pomyślałem się.
No faktycznie, po prostu zabijesz mnie jak cholera. Gratuluję ci.
Oj, klamuch, klamuch, oj, klamuch, klamuch.
Co klamuch, klamuch. Kurde, jeszcze nie trafiłem lawą, no co za lama ze mnie.
Czemu? Tak
Bang, bang, cycki, cycki.
Przyznałeś. No co mnie tak baguje, kur... Ja tu teraz klepa.
Zamiast klamuch, klamuch to będę lamus, lamus. Zamiast klamuch, klamuch, lamus, lamus. O, widzę cię!
Tak?
Tak, ty jesteś tam po drugiej stronie. <laughs> Kurde, nie trafiłem w niego, jasna cholera. Hops, hops, cycki, cycki, psz. No co jest? Zlagowało mi coś. Bigo! Deda.
Taki lag. Dobra.
Zabił. Myślałem, że cię zabił.
Nie. Mnie się nie da zabić jakoś. No co? Jeszcze się nie bijemy chyba, nie?
O, tu są jeszcze seciki, to ja sobie chętnie skorzystam. Tak, skorzystam sobie. I nic fajnego nie ma. No po co? O, klata. Klata się przyda. Dobra, jest klata. Nic ciekawego pewnie tu już.
Co to było?
Właśnie się spytam ciebie, co to było?
Kurde, nie wiem skąd to się wzięło. Z nieba spadło.
Zabiłeś mnie TNT.
Jak grom z jasnego nieba, Bóg to zrzucił dla nas, nie?
Zabiłeś mnie TNT!
Bóg tak chciał.
Dobra, masz zasłużenie swoje wygrane, dobra, za to wszystko. No, więc my się widzimy już w kolejnych odcinkach Skywarsów, więc cześć!
Nara.